I work with a consortium of scientists called the Mind Hacking Strategy Group, and we report the abuses of science to the public.
Współpracuję z konsorcjum naukowców, które nazywa się Mind Hacking Strategy Group i informujemy opinię publiczną o nadużyciach nauki, wielu ściśle tajnych technologiach, o których opinia publiczna nie jest świadoma.
A lot of this is top secret technologies that the general public isn't aware of, and in particular, we focus on mind hacking technologies.
W szczególności koncentrujemy się na technologiach kontroli umysłu. Niedawno opublikowaliśmy książkę z tymi facetami zatytułowaną Project Soul Catcher, Tajemnice wojny cybernetycznej i ramy, które są używane.
Recently published a book with these guys titled Project Soul Catcher and its Secrets of Cyber and Cybernetic Warfare.
Wiele z tych eksperymentów na ludziach dotyczą informatyki, hakowania, włamywania się do indywidualnych umysłów lub populacji.
The framework that's being used in a lot of these human experiments on the public is that of computer science hacking, hacking into individual minds or a population. Cybernetics means the art of steering and control.
Cybernetyka oznacza sztukę sterowania i kontroli, tak więc kontrola umysłu jest przedmiotem wielu moich badań.
So mind control is the focus of a lot of my research.
Przeprowadziłem wywiady z ponad 600 osobami, które zostały poddane tym nowym rodzajom technologii i to jest niesamowite.
I've interviewed over 650 people that have been subjected to these new types of technologies, and it's quite incredible.
To naprawdę najważniejszy postęp, jakiego dokonała ludzkość.
This is really the most important advancement humankind has made. The technologies can be used for good or evil, but in this case, right now we see the militarized applications, the weaponized applications of it, but it will change the world far more than the internet.
Technologie mogą być wykorzystywane dla dobra lub zła. Ale w tym przypadku w tej chwili widzimy zmilitaryzowane zastosowania, zastosowania zbrojeniowe, ale zmieni to świat znacznie bardziej niż internet. Samochody sprzedają się razem wzięte. Jest to poważna technologiczna zmiana paradygmatu tego, jak ludzie postrzegają samych siebie.
Cars kind of sell combined. This is a major technological paradigm shift of how humans view themselves.
Jest to zdecydowanie wzorzec, przez który przechodzi każdy cel. A więc jest to ważne dla ich celów, z którymi wiąże się wiele postępów.
There's definitely a pattern
Sztuka wojny to tak naprawdę sztuka postępu.
that each target goes through, and so it's important to their goals.
I wiesz, jest jedno jądro samo w sobie. Możesz znaleźć sposób na wpisywanie głosów w głowach ludzi, a my znajdziemy sposób, aby przemówić im do rozsądku.
So there's a lot of trickery involved. The art of war is really the art of deception. And you know, there's one colonel that said, if you can find to Dr. Frey, if you can find a way to pipe voices into people's heads, I will find a way to talk them to their death. So they've been thinking about this for a long time, and it involves a lot of different sciences.
Więc myśleliśmy o tym przez długi czas. Wiąże się to z wieloma różnymi naukami.
It's fascinating.
Fascynująca jest skala.
The scale of it involves a lot of artificial intelligence.
Obejmuje to wiele sztucznej inteligencji, przetwarzanie sygnałów i technologii czujników.
The signal processing technologies are amazing amazingly complex.
I one są niesamowite i niesamowicie złożone. Można więc naprawdę spędzić całe życie badając to, zarówno z punktu widzenia ofiary, percepcji, jak i z technologicznego punktu widzenia.
So one can really spend a lifetime researching this, both from a victim standpoint, the perception, as well as the technological standpoint.
Badacz arkanów pokazał początki tego jeszcze przed II wojną światową, ale pierwszy przypadek, w którym mogliśmy prześledzić tę technologię kontroli życia, miał miejsce w 1959 roku.
The research on Arcane has shown the beginnings of it All the way back before World War II. But the very first case that we could track back of these mind control technologies was 1959. And then there seemed to be a huge increase in 1976 of reported cases that the World System came online.
A potem bodajże w 1976 roku nastąpił ogromny wzrost liczby zgłoszonych przypadków, ponieważ światowy system został uruchomiony, a następnie standardowy wzrost liczby osób, które twierdzą, że są chwytane w celu eksperymentowania na ludziach i kontroli pieniędzy, szczególnie w ostatnich latach, wydaje się być zgodny z budżetami Departamentu Obrony.
And then there's been steady growing since the number of people that are claiming that they're being grabbed for human experimentation and mind control specifically, and the last years, and it seems to be in line with Department of Defense budgets. So the more money they have, the more projects they can run and test and improve the efficacy of the weapon system.
Więc mają więcej pieniędzy, mają więcej projektów, które mogą uruchomić, przetestować i poprawić skuteczność systemu uzbrojenia. Jeśli można to zrobić bezprzewodowo, bez EEG, to dosłownie można kontrolować każdego człowieka z układem nerwowym na Ziemi, a nawet inne zwierzęta z układem nerwowym.
If you can do it wirelessly without EEG probes, then you literally can control every human with a nervous system on Earth, and even other animals with nervous systems.
Dlatego ten system jest uważany za jeden z najbardziej pożądanych systemów broni, gdzie kontroluje myśli i opinie wroga.
And so it's considered one of the most coveted weapons where it has guiding lethality, it controls the enemy's thoughts and opinions.
Można go używać na własnej populacji z głosowaniem kontrolnym, na przykład w Unii Afrykańskiej. I to ma bardzo szeroki zakres zastosowań, które są badane.
You can use it on your own population to control voting and mass opinion. It has a very wide range of applications that they're researching. And I think the reason that really Dr. John Hall and myself
Dr John Hall i ja robimy wiele audycji radiowych, aby pomóc społeczeństwu uzyskać więcej informacji.
do a lot of radio shows is just to help the public become more informed.
Czym są to technologie, że naprawdę istnieją i że rząd Stanów Zjednoczonych ma długą historię używając ludzi do eksperymentów.
What are these technologies, that they really exist, and that the U.S. government has a long history
Ludzka świadomość została w większości rozszyfrowana, a to otwiera puszkę Pandory na wiele sposobów.
of using humans in experimentation.
Jeden z systemów broni o nazwie Satan oznacza cichą fascynację poprzez podsłuchiwanie w sieci.
The human consciousness has been deciphered on the most part, and this opens Pandora's box in a lot of ways.
Są to sieci neuronowe.
One of the weapon systems called Satan stands for Silent Fascination Through Adapting Networks, and these are neural networks. They used to be, it came out of the CIA's program of MK Ultra behavior modification.
Kiedyś było to wynikiem programów CIA dotyczących modyfikacji zachowania. Teraz można po prostu wywołać ból u osoby, gdy jest skorelowany z jakimś działaniem.
Now, you can just simply cause pain in a person when it's correlated to some action.
Można zmienić zachowanie danej osoby.
Well, you can also change it.
Oni zrobili o wiele kroków dalej.
But they've taken this many steps past that.
Mogą odtworzyć bardzo specyficzne zespoły w danej osobie.
They can replay very specific teams into a person.
Można więc wyobrazić sobie odtwarzacz MP3, który nagrywa fale mózgowe, jak obraz ludzi postrzelonych czy poparzonych i inne rodzaje tortur.
So imagine an MP3 player that has recorded brainwaves of pains of people being shot, burned, and other kinds of tortures.
Można dosłownie odtworzyć je w umyśle wroga. Cała linia Melbourne.
You can literally replay those into the enemy's mind. Full mind melding, in a sense, it's a great interrogation tool.
W pewnym sensie jest to świetne narzędzie do przesłuchań. Jeśli widziałeś film Incepcja i tam próbowali dostać się do głowy danej osoby, podsunąć pomysły, wyciągnąć informacje.
So if you saw a movie called Inception, and that's where they try to get into the person's head, plant ideas, pull out information.
To wszystko dokładnie tam, gdzie technologia ma wiele wad.
That's all exactly where the technology is at. It has a lot of downfalls that it doesn't work well.
To nie działa. Niektórzy ludzie starają się to poprawić, zajmuje to dużo czasu.
Some people, that's why they're trying to improve it.
Nie można po prostu zrobić tego komuś w jeden dzień i odejść.
It takes a lot of time. You can't just do this to somebody in one day and walk away.
Więc jako broń wojenna jest lepszym narzędziem szpiegowskim, narzędziem do gromadzenia danych wywiadowczych, kiedy klonujesz fale mózgowe.
So as a warfare weapon, of course, it's a better spy tool, intelligence gathering tool.
A jest to bardziej skomplikowane niż opisuję, ale jesteś w stanie zobaczyć, co mówi druga osoba.
When you clone a brain, brainwaves, and it's more complicated than I'm describing, but you are able to see what the other person is seeing, and you're able to hear what the other person is hearing, as well as influence them.
I jesteś w stanie słyszeć, co słyszy druga osoba, a także wpływać na nią. Istnieje więc cała masa sztuczek, gdy jesteś z kimś blisko.
So there are a whole lot of trickery once you're cloned with somebody.
Powiedzmy, że chciałbyś kogoś tym zabić i jest ich długa lista i możesz znaleźć wiele z nich w mojej ostatniej książce.
Let's say you wanted to kill somebody with this. Well, there's a long list, and you can find a lot of them in my last book.
Mogą sprawić, że ktoś, kto schodzi po schodach, przewróci się, mogą wywołać wszelkiego rodzaju choroby, nazywa je się przewlekłymi chorobami, aby unieruchomić osobę, sprawić, by cały czas czuła się chora.
But you can skip a knee while someone's walking down the stairs, you make them tumble. You can cause all sorts of illnesses. The CIA calls them lingering ailments, to disable the person, make them feel sick all the time, and have the symptoms of many diseases, yet not have the disease itself.
I objawy wielu chorób, a nie samą chorobę. W kręgosłupie jest wielka rzecz.
And as I said, spine, the big thing, that the wording has changed quite a bit.
Sformułowania zmieniły się dość mocno w Escalate Sign Warfare w wojnie psychicznej.
They used to call it spy warfare, psychic warfare, and those have different meanings, different people, but the concepts have been proven over and over again.
I te różne znaczenia dla różnych ludzi, ale koncepcje zostały wielokrotnie udowodnione.
That another movie like Avatar, it's sort of like that experience where you're living in someone else's mind or body.
Inny film, taki jak Avatar, to coś w rodzaju doświadczenia, w którym żyjesz w czyimś umyśle lub ciele i używają zbiorników deprywacji sensorycznej i samoorganizacji mózgu za pomocą zewnętrznych sygnałów stymulacyjnych od innej osoby, której własne ciało nie dostarcza żadnych bodźców.
And they use sensory deprivation tanks, brain self-organizing with external stimulus signals, be it from another person.
W ten sposób sny stają się rzeczywistością, więc tak technologia jest znacznie bardziej zaawansowana niż się ludziom wydaje.
Your own body isn't being provided any stimulus. So dreams become reality. So yeah, the technology is Much more advanced than people think. In 1973, an Army intelligence officer came forward to speak about
I w 1973 roku oficer wywiadu wojskowego wystąpił, aby mówić o wojnach, które toczyliśmy z Rosją i to podczas zimnej wojny, że emitowali naszą populację mikrofalami, a częstotliwość sygnału psychotronicznego w tej częstotliwości sygnału miała wykonać nasze obliczenia, uspokoić ich, jakbyśmy byli agresorem.
wars that we were having with Russia during the Cold War, that they were beaming our population with microwaves at a psychotronic signal frequency, and that signal frequency was supposed to subdue our population, make them calm, placid, as if we were the aggressor. So we started doing the same to their population.
Zaczęliśmy więc realizować ten sam scenariusz. Tak więc przyznano, że te technologie były używane przez długi czas zarówno w Secret Wars, jak i prawdopodobnie jawnie przez rząd, więc możliwości są nieograniczone dla dobra lub zła.
So there's been admission that these technologies have been used for a long time, both in secret wars and probably overtly the government as well. So the possibilities are limitless for good or evil. I mean, we're tampering with the very soul itself.
Chodzi mi o to, że manipulujemy samą duszą. Część rozpadu osobowości została wykonana przez doktora Ewana Camerona, szefa psychiatrii.
The part of the breakdown of the personality was done by Dr.
Wziął on kilku pacjentów z łagodną depresją i przyniósł wiadomości z Waszyngtonu.
Ewan Cameron, head of the state of psychiatry.
Całkowicie wymazanie osobowości bratanków, elektrowstrząsy i narkotyki, coś, co w rzeczywistości jest taśmami z utworami kulturowymi, które mówią, że twoja matka cię nienawidzi.
He took a few patients with mild depression and brainwashed them. In Washington was completely erasing their personality. He used electroshock and drugs,
Wiesz, po prostu kilka negatywnych rzeczy w kółko, podczas gdy oni śpią z tymi hełmami na głowie.
something that they called two-track tapes that would
Teraz w nowoczesnej wersji prania mózgu używają komputerowych gadżetów.
say your mother hates you,
Mogą one zrobić znacznie więcej, ale wciąż używają tych samych technik.
just a bunch of negative things over and over again while they're sleeping with these helmets on.
I cokolwiek cię niepokoi, tworzy największy poziom stresu.
Now, in the modern day version of brainwashing, they use computer chatterboxes, and so these can do far more than just a two-track tape, but they're still using the same techniques, and whatever bothers you creates the greatest stress level, they will continue on that track.
Będą kontynuować tą ścieżkę.
And the people that sort of escape it have great confidence in themselves and their social networks, and aren't bothered by these negative, creeping messages.
A ludzie, którzy tego uniknęli, mają duże zaufanie do siebie i swoich sieci społecznościowych i przeszkadzają im te negatywne wiadomości. Więc tak, jest to spersonalizowane dla każdej osoby odrębnie. Jednym z przerażających aspektów kontroli umysłu jest brak możliwości odróżnienia własnych myśli, pragnień i uczuć od tych, które wstrzyknięto jednemu pułkownikowi, który pracował nad tą technologią.
And so, yeah, it's personalized to each individual. One of the creepy aspects of mind control, not being able to tell your own thoughts, desires, feelings, those injected.
Nazywano to psychotroniką.
One colonel who was working on this technology It was called psychotronics at the time. He said with
W tamtym czasie powiedział, że 5 kanałów odczytuje pola docelowe w syntetycznym wpływie.
5 channels, the target field synthetic influence.
Nie potrafią odróżnić własnych myśli od tych, które im wstrzyknięto, więc tak, to po prostu zależy od poziomu technologii używanej na danej osobie.
At 12, it feels like a deep influence. At 15, they cannot distinguish their own thoughts from those injected. So yeah, it depends on the level of technology being used on the person. And, I mean, in the worst case scenario, maybe we all are being control, and subliminal messages being piped into our dreams, our head.
I w najgorszym przypadku być może wszyscy jesteśmy pod wpływem i jesteśmy kontrolowani, a podprogowe wiadomości są wprowadzane do naszych snów i głów. Miejmy nadzieję, że nie jest aż tak źle.
You know, hopefully it's not that bad. They're just working on targeting specific individuals, which makes their weapon system much more powerful than just blanketing over a population.
Pracują nad celowaniem w konkretne osoby, co sprawia, że system broni jest o wiele potężniejszy niż po prostu pokrycie naszej niższej populacji.
They're testing every aspect of the mind control, and they haven't really conquered the human mind.
Testują każdy aspekt kontroli umysłu i tak naprawdę nie podbili ludzkiego umysłu. I jednym z bardziej interesujących aspektów jest zdalny wpływ.
And one of the more interesting aspects is that of remote influence.
Zdalne widzenie kojarzy się z voodoo, ale to wszystko opiera się na technologii.
Now, remote viewing and
I to jest klonowanie kory wzrokowej i kory dźwiękowej ludzkiego mózgu na inną osobę lub integracja z systemami komputerowymi.
connotations of voodoo, but this is all based on technology. And this is cloning the visual cortex and audio cortexes of the human brain onto another person, or integrating it even with computer systems. So the combination is called the hive mind.
Istnieją bowiem kombinacje nazywane wysokimi żaluzjami.
So if they're trying to create a really efficient work group, the CIA right now uses about 3 or 4 people in a group, and they synchronize their brains, their minds, and their major rhythms.
Więc jeśli próbują stworzyć naprawdę wydajnego pracownika, CIA używa obecnie około 3 lub 4 osób w grupie. Synchronizują oni swoje mózgi, umysły i głównie rytmy. I wtedy tacy ludzie jak John Alexander, pułkownik John Alexander,
And that's when secrets begin to sleep, as John Alexander, Colonel John Alexander said. And during this phase, well, it's great for interrogation, mind interrogation, mind probing, but it's also a state of increased intelligence.
i podczas tej fazy, cóż, jest to świetne do przesłuchań, kiedy robią bardzo
They're, in a sense, adding brain tissue, but wireless virtual to each of the participants.
robią sondowanie, ale jest to również stan rosnącej inteligencji. Dodają tkankę mózgową, ale bezprzewodowo, wirtualne neurony do siebie nawzajem wszechstronnych uczestników. Możesz zobaczyć, że może to być świetna teoria roju.
You can see that might be a great,
Nazywają nas korporacją deszczową lub będą mieli klastry klastrów.
swarm theory, they call it, by the Rain Corporation, or Beowulf clusters.
Wolf clusters is another term that's used, where you can network human beings faster than you
Innym terminem jest miejsce, w którym można łączyć ludzi w sieć szybciej niż na przykład przez telefony komórkowe. I nie ma na to żadnych dowodów, więc nie ma wielkiego mózgu.
And there's no
To domy, odbiornik w technologiach wykrywania danych jest w stanie to odebrać.
evidence of that. So there's no, the brain itself is the receiver, and the active sensing technologies are able to pick that up.
Nie ma więc dowodów na to, że podczas jakiejś grupy szpiegowskiej lub misji Black Ops, więc użycie jest testowane również pod tym kątem.
And so there's no evidence that during some sort of spy group or black ops mission, so it's used, it's being tested for that as well.
W ramach eksperymentu tam ludzie znaleźliśmy
In the experimentation, there are people found SGIP B2K, and the B2K is only positive, also that's a rare case.
Skip V2K. To rzadki przypadek. Zwykle są to zawsze negatywne wiadomości. Niektórzy ludzie są torturowani.
Usually it's always negative messages.
Niektórzy ludzie otrzymują jedno i drugie.
Some people get tortured. Some people get both. And it runs the gamut.
I to działa w szerokim zakresie.
So you can imagine if
Możesz więc sobie wyobrazić, że jeśli próbujesz przetestować nowy lek, potrzebujesz losowej próbki i chcesz wyciągnąć wszystkie różne zmienne.
you're trying to test a new drug, you want a random sample, and you want to pull out all the different variables.
Nazywa się to analizą funkcji dyskryminacyjnej. I tak chcą przetestować go na różnych ludziach w różnych odmianach hipnozy, kontroli umysłu, przemysłu stalkingowego, co jest najbardziej skuteczne.
And it's called discriminant function analysis.
Znaleźli sposób, aby to zautomatyzować i dosłownie podkręcić.
And so you want to test it on different people in different types of variations of the hypnosis, of the mind control, of the stalking, and to see what is most effective. And they've found a way to automate it and literally ramp it up. And I think that's one reason why we're seeing more TIs.
I myślę, że to jeden z powodów, dla których widzimy więcej TIs.
It could be also that more TIs have access to the internet, and that's
Może to być również spowodowane tym, że więcej TIS-owców ma dostęp do internetu, co pomaga ludziom spotykać się i dzielić notatkami, ale wygląda na to, że to się nasila.
helping people get together and share notes. But it does look like it's being ramped up.
Tak, i wiesz, dla mnie wygląda to na to, że zmierza to bardziej w kierunku społeczeństwa lub dużej grupy ludzi.
Yeah, and to me it looks like it's going more toward a societal or a large or span of people,
No wiesz, kontrola tłumu, kontrola myśli narodu.
crowd control, a thought control of a nation type of thing.
To znaczy, to prawda, to nie będzie po prostu kontrolowanie tego i tamtego indywidualnie.
I mean, that's right.
To prawie wygląda na to, że musi objąć cały kraj, a nawet cały świat.
It's not going to just be, controlling this one and that one individually.
Twoja wola jest bardziej skuteczna niż normalna propaganda.
It almost seems like it's got to go nationwide or even worldwide.
You know, this is more effective than normal propaganda. You can affect <laughs> people while they're sleeping and working.
Będą obrażać ludzi, gdy śpią i pracują. Nie muszą nawet wyłączać telewizorów, by oglądać programy. Tak więc celem każdego kraju na świecie jest oczywiście zranienie swoich ludzi w jeden zgodny wzorzec myślenia.
They don't even need to shut off their television to get programming. So every country in the world, of course, their goal is to purge, shepherd their people into one conformed thinking pattern.
Można zrozumieć, dlaczego jest to święte. Sama koncepcja wolnej woli została zniszczona. Debatujemy nad nią od tysięcy lat. I aby ten argument został sfinalizowany dla całej zachodniej filozofii, a od broni i kary po religię opiera się to na koncepcji wolnej woli, nie mogą po prostu ogłosić tego, a następnie powiedzieć: och, przy okazji prowadziliśmy eksperymenty z torturami na ludziach na całym świecie.
You can understand why this is so top secret. The very concept of free will is destroyed. We've been debating this for thousands of years, and to have that argument finalized, well, all of Western philosophy, and from crime and punishment to religion, relies on this concept of free will. They can't just announce it and then say, oh, by the way, we've been running torture experiments on people all around the world. There is a weapon system discussed in my book called Satan, and it stands for Silence is Fascination Through Adaptive Networks.
Istnieje system broni omawiany w mojej książce o nazwie Szatan, oznacza cisza, to fascynacja poprzez sieci luk. Możesz więc sobie wyobrazić, że masz broń modyfikującą zachowanie, możesz wybrać śmiertelność, po prostu manipulując ludźmi, aby sami się zranili.
So you can imagine you have a behavioral modification tool, weapon. You can have dial-in lethality simply by manipulating the humans themselves to hurt themselves. And it uses all the best medical discoveries, except in the negative.
I wykorzystują wszystkie najlepsze odkrycia medyczne, z wyjątkiem negatywnych, a ogień może być używany do ogrzewania ludzi i podgrzewania żywności, zabijania bakterii lub może być używany do palenia wiosek.
You know, fire can be used to keep people warm and heat food, kill bacteria, or it can be used to burn down villages. And so this is an extreme example of weaponization of the medical profession.
Jest to więc ekstremalny przykład uzbrojenia zawodu lekarza. Kiedy zrozumiesz, jak duży jest zestaw próbek, ile ludzkiego cierpienia pozwolili włożyć w ten rozwój, jaką liczbę dolarów i że nie ma możliwości, aby z tego zrezygnowali.
Once you understand how large the sample set, how much human suffering they've allowed to put into this, developing it, the number of dollars, there's no way they're going to give this up.
I to zostanie tutaj. A oni, wiesz, ludzie kontrolujący są tak zwiedzeni, że wolą raczej zobaczyć, jak rasa ludzka odchodzi.
This is here to stay. And they, you know, the people in control that are, I'm sure, so seduced by its power that they rather see the human race go away before this does.
Czytała Trinity.